Czy kiedykolwiek czułeś się zbyt dobry dla tego świata? Jakby twoja dobroć była słabością, którą wszyscy wykorzystują? Nietzsche miał rację, mówiąc, że ten, kto pozwala się wykorzystywać, traci samego siebie. A dziś ujawnię brutalną prawdę, której nikt nie chce zaakceptować. O cenie bycia życzliwym bez granic. Jeśli kiedykolwiek czułeś się wykorzystany, wykorzystany lub zdewaluowany z powodu bycia życzliwym, ten film całkowicie zmieni twoją perspektywę. Zostań tutaj, ponieważ to, czym się podzielę, może być kluczem do odzyskania twojej osobistej mocy. Bycie życzliwym nie jest wadą. Problem tkwi w byciu życzliwym bez granic, bez ograniczeń, bez rozeznania. To tak jakby zostawiać drzwi wejściowe zawsze otwarte, a potem narzekać, że wchodzą niechciani ludzie. Życzliwość bez sumienia szybko przeradza się w porzucenie siebie i właśnie to się dzieje, gdy nie wiemy, gdzie postawić granice między hojnością a poświęceniem. Pomyśl o tym. Kiedy zawsze mówisz tak, kiedy zawsze ustępujesz, kiedy zawsze stawiasz potrzeby innych ponad swoje, co tak naprawdę komunikujesz? Uczysz świat, że twoje pragnienia, twój czas i twoja energia nie mają wartości. Tworzysz schemat, w którym ludzie uczą się, że mogą na ciebie liczyć we wszystkim, ale ty nie możesz liczyć na nikogo w niczym. Niewinna dobroć jest niebezpieczna, ponieważ czyni nas niewidzialnymi dla siebie. Zaczynamy istnieć tylko w kategoriach tego, co możemy zaoferować innym. Nasza tożsamość rozpuszcza się w nieustannej potrzebie zadowalania, bycia użytecznym, akceptacji. To tak, jakbyśmy powoli zanikali, poświęcając cząstkę naszej istoty w nadziei na miłość i uznanie. Nietzsche zauważył, że największym zagrożeniem dla jednostki nie są zadeklarowani wrogowie, ale tendencja do gubienia się w tłumie, do zatracania swojej indywidualności w próbie przynależności. Kiedy jesteśmy życzliwi bez ograniczeń, robimy dokładnie to. Gubimy się w potrzebie służenia innym. Rezultat jest druzgocący. Stajesz się kimś, kogo wszyscy szukają, gdy czegoś potrzebują, ale nikt nie szuka, gdy ty czegoś potrzebujesz. Stajesz się wygodnym przyjacielem, pomocnym kolegą, zawsze dostępnym członkiem rodziny, ale nigdy niczyim priorytetem. Ból związany z tym uświadomieniem jest głęboki, ponieważ ujawnia prawdę, którą woleliśmy ignorować. Nasza życzliwość nie generowała miłości i szacunku, jakich oczekiwaliśmy. Oto coś, co musisz zrozumieć. Świat nieustannie wystawia twoje granice na próbę. Ludzie świadomie lub nieświadomie nieustannie sprawdzają, jak daleko mogą się posunąć. To naturalna dynamika relacji międzyludzkich. Kiedy nie stawiasz jasnych granic, zapraszasz innych do ich definiowania za ciebie. A kiedy tak się dzieje, nieuchronnie przegrywasz. Nietzsche stwierdził, że ci, którzy się nie bronią, są pożerani. Nie oznacza to, że powinniśmy być agresywni lub wrodzy, ale raczej, że brak samoobrony interpretowany jest jako przyzwolenie na nadużycia.
Ludzie szanują tylko to, co napotyka opór. Kiedy zawsze ustępujesz, kiedy nigdy nie kwestionujesz, kiedy akceptujesz jakiekolwiek traktowanie, sygnalizujesz, że nie cenisz siebie na tyle, by domagać się szacunku. Życzliwość, która nie umie powiedzieć nie, staje się słabością społeczną. Staje się zaproszeniem dla innych do definiowania twoich priorytetów, twojego czasu, twoich wyborów. Tracisz kontrolę nad własnym życiem, ponieważ oddałeś ją każdemu, kto potrafił manipulować twoją życzliwością. Ważne jest, aby zrozumieć, że wyznaczanie granic nie jest okrucieństwem. To troska o siebie. To uznanie, że ty również jesteś osobą z potrzebami, pragnieniami i prawami. To zrozumienie, że twoja życzliwość ma wartość właśnie dlatego, że wynika ze świadomego wyboru, a nie z przymusu, by komuś dogodzić. Kiedy zaczynamy zdawać sobie sprawę, że jesteśmy wykorzystywani, coś w nas się budzi. To bolesny, ale istotny moment. To jak obudzenie się ze snu, w którym wierzyliśmy, że nasza hojność jest doceniana, a potem odkrycie, że była ona jedynie wygodna dla innych. Ten ból przebudzenia jest prawdziwy i intensywny. Spoglądasz wstecz i widzisz wszystkie chwile, kiedy się poświęciłeś, wszystkie okazje, kiedy stawiałeś innych na pierwszym miejscu, wszystkie sytuacje, w których ignorowałeś własne potrzeby i uświadamiasz sobie, że miłość, którą dałeś, nie była odwzajemniona, że poświęcona uwaga nie była doceniana, że zainwestowany czas nie był szanowany. Ale to uświadomienie, jakkolwiek bolesne, jest wyzwalające. To moment, w którym przestajesz żyć w iluzji i zaczynasz dostrzegać rzeczywistość. To moment, w którym rozumiesz, że nie jesteś odpowiedzialny za uszczęśliwianie wszystkich, rozwiązywanie wszystkich problemów, za to, że zawsze jesteś dostępny dla każdego. Przebudzenie cię nie niszczy, dojrzewa. Uczy cię, że istnieje fundamentalna różnica między byciem miłym a byciem wygodnym. Pokazuje ci, że prawdziwa miłość i szacunek rodzą się wtedy, gdy istnieje wzajemność, gdy istnieje zdrowa równowaga między dawaniem a braniem. Ten proces dojrzewania jest niezbędny, ponieważ przywraca nam poczucie własnej godności. Zaczynamy rozumieć, że zasługujemy na taką samą troskę i uwagę, jaką ofiarowujemy innym, że nasze szczęście i dobre samopoczucie są równie ważne, jak szczęście i dobre samopoczucie każdego, kogo kochamy. Z tego przebudzenia musi się wydarzyć coś fundamentalnego. Szacunek musi zacząć się od odbicia w lustrze. Nie możesz oczekiwać, że inni będą cię cenić, jeśli sam siebie nie cenisz. Nie możesz żądać respektowania swoich granic, jeśli sam nie szanujesz swoich. Zmiana zawsze zaczyna się od wewnątrz. Kiedy zmieniasz swoje nastawienie, kiedy zaczynasz traktować siebie z taką samą troską, jaką traktujesz innych, świat wokół ciebie również nieuchronnie się zmienia.
Ludzie dostrzegają różnicę. Czują, że coś zmieniło się w twojej energii, w twojej obecności, w sposobie, w jaki pozycjonujesz się w sytuacjach. Nie musisz stawać się agresywny ani wrogi. Stanowczość nie wymaga agresji. Czasami cisza jest potężniejsza niż 1000 słów. Jasność w komunikacji jest skuteczniejsza niż jakakolwiek płomienna mowa. Kiedy wiesz, kim jesteś i na co zasługujesz, naturalnie to przebija w twoich interakcjach ze światem. Prawdziwa siła tkwi w pewnym siebie spokoju. To osoba, która nie musi niczego nikomu udowadniać, ponieważ jest pewna swojej wartości. Która nie musi się ciągle usprawiedliwiać, ponieważ jej czyny mówią same za siebie. Która nie boi się konfliktów, ponieważ wie, że obrona swoich praw to kwestia godności, a nie ego. Ta transformacja nie dokonuje się z dnia na dzień. To stopniowy proces ponownego nawiązywania kontaktu z samym sobą, ponownego odkrywania własnych wartości i priorytetów. Chodzi o naukę mówienia nie bez poczucia winy, chodzi o wyznaczanie granic bez nadmiernego tłumaczenia się. Chodzi o oferowanie pomocy, kiedy naprawdę chcesz pomóc, a nie kiedy czujesz się do tego zobowiązany. Docieramy tu do najważniejszego punktu. Różnicy między naiwną życzliwością a dojrzałą życzliwością. Naiwna życzliwość to poświęcenie. Dojrzała życzliwość oferuje pomoc, nie zdradzając samej siebie. Pierwsza wynika z potrzeby aprobaty, druga z autentycznego współczucia i świadomego wyboru. Nietzsche uczył nas, że musimy stać się tym, kim naprawdę jesteśmy, a nie tym, kim inni od nas oczekują. Oznacza to odkrycie naszej autentyczności pod wszystkimi maskami, które tworzymy, aby zadowolić, przynależeć, być akceptowanym. Oznacza to uznanie, że nasza indywidualność jest cenna i nie powinna być poświęcana na ołtarzu społecznej wygody. Stała życzliwość to taka, która pochodzi z miejsca pełni, a nie braku. To hojność, która naturalnie płynie od kogoś, kto jest w zgodzie z samym sobą, kto ceni siebie i dlatego może autentycznie cenić innych. To współczucie, które nigdy się nie wyczerpuje, ponieważ nie próbuje wypełnić wewnętrznej pustki zewnętrzną aprobatą. Kiedy uczysz się być życzliwym, nie zdradzając siebie, dzieje się coś magicznego. Twoja życzliwość staje się silniejsza, a nie słabsza. Ludzie zaczynają rozumieć, że twoja życzliwość to wybór, a nie słabość, że twoja dostępność to dar, a nie obowiązek, że twoja obecność w ich życiu to przywilej, a nie nabyte prawo. Nie oznacza to bycia wyrachowanym czy manipulującym. Oznacza to po prostu rozpoznanie własnej wartości i działanie zgodnie z nią. To zrozumienie, że możesz być jednocześnie życzliwy i stanowczy, że możesz kochać bez samozniszczenia, że możesz służyć bez zniewalania siebie. Dojrzała życzliwość wyznacza jasne granice nie z egoizmu, lecz z mądrości.
Wie, że zdrowe relacje wymagają równowagi, że prawdziwa miłość obejmuje wzajemny szacunek, że zrównoważona hojność musi pochodzić ze studni, która nie jest stale opróżniana. Kiedy przestajesz się nieustannie poświęcać, dzieje się coś interesującego. Ludzie, którzy naprawdę cię kochają, odetchną z ulgą. Zdają sobie sprawę, że teraz mogą z tobą wchodzić w bardziej autentyczne interakcje, bez ciężaru poczucia winy za wykorzystywanie twojej życzliwości. Relacje stają się bardziej zrównoważone i paradoksalnie cieplejsze. Z drugiej strony, ci, którzy wykorzystywali twoją skłonność do poświęceń, mogą początkowo zareagować źle. Mogą próbować wzbudzić w tobie poczucie winy za to, że się zmieniłeś, że nie jesteś już tą samą osobą. Ale ta reakcja tylko potwierdza, że związek opierał się na wygodzie, a nie na prawdziwej miłości. Ważne jest, aby być przygotowanym na tę dynamikę. Kiedy zaczniesz cenić siebie, nie wszyscy będą zadowoleni z tej zmiany. Niektórzy ludzie będą się dystansować, a to niekoniecznie oznacza stratę. W rzeczywistości może to być niezbędne oczyszczenie, które otwiera przestrzeń dla zdrowszych i bardziej autentycznych relacji. Podróż uczenia się bycia życzliwym w granicach rozsądku jest zasadniczo podróżą samopoznania i szacunku do siebie. Chodzi o odkrycie, że nie potrzebujesz ciągłej aprobaty innych, aby czuć się wartościowym, że twoje szczęście nie zależy od uszczęśliwiania wszystkich innych, że twoje poczucie celu może pochodzić z wewnątrz, a nie tylko z twojej użyteczności dla innych. Ta transformacja uczy nas również o różnicy między jakością a ilością w relacjach. Kiedy przestajemy starać się zadowolić wszystkich, naturalnie przyciągamy ludzi, którzy cenią nas za to, kim jesteśmy, a nie za to, co możemy zaoferować. Relacje stają się głębsze, bardziej znaczące, bardziej wzajemne. Życzliwość w granicach rozsądku to również akt uczciwości. Chodzi o bycie wiernym swoim ograniczeniom, swoim potrzebom, swoim możliwościom. Chodzi o to, aby przestać udawać, że jesteś niewyczerpany, że nie masz własnych potrzeb, że zawsze możesz stawiać innych na pierwszym miejscu. Ta uczciwość wyzwala zarówno dla ciebie, jak i dla ludzi wokół ciebie. Docieramy do końca tej refleksji z głębszym zrozumieniem, co tak naprawdę znaczy być życzliwym człowiekiem. Nie przestałeś być dobry, gdy nauczyłeś się stawiać granice. Po prostu przestałeś być wykorzystywany. Nie stałeś się egoistą, gdy zacząłeś cenić siebie. Stałeś się zrównoważony. Prawda, którą Nietzsche chciał nam uświadomić, jest taka, że nasza indywidualność, nasza umiejętność mówienia nie, nasza stanowczość w obliczu presji społecznej nie są wadami, które należy naprawić. Są to podstawowe cechy dojrzałej i zdrowej psychicznie osoby. Kiedy zachowujesz swoją życzliwość, ale dodajesz mądrość, kiedy zachowujesz współczucie, ale uwzględniasz rozeznanie, kiedy pozostajesz hojny, ale z jasnymi granicami, nie tracisz swojego człowieczeństwa. Udoskonalasz je.
Ewoluujesz od naiwnej życzliwości do dojrzałej życzliwości. Świat potrzebuje takich ludzi. Ludzi, którzy są życzliwi z wyboru, a nie z przymusu. Ludzi, którzy pomagają, bo chcą pomóc, a nie dlatego, że nie potrafią powiedzieć nie. Ludzi, którzy kochają, nie tracąc siebie, którzy służą, nie zniewalając się, którzy dają, nie wyzbywając się siebie. Twoja życzliwość ma o wiele większą wartość, gdy wypływa z siły i świadomego wyboru, niż gdy wynika ze słabości i potrzeby aprobaty. A ludzie wokół ciebie, nawet jeśli zajmie im trochę czasu, aby się przystosować, w końcu nauczą się szanować i cenić tę nową wersję tego, kim jesteś. Pamiętaj, wyznaczanie granic nie jest aktem okrucieństwa. To akt miłości własnej i pośrednio dar dla wszystkich wokół ciebie. Bo kiedy jesteś w zgodzie ze sobą, kiedy szanujesz i cenisz siebie, masz o wiele więcej do zaoferowania innym. Jeśli ten film pomógł ci zrozumieć, jak ważne są zdrowe granice, zostaw komentarz. Nauczyłem się stawić granice. Twoja podróż ku odkrywaniu siebie i szacunku do siebie zaczyna się teraz, a każdy krok w tym kierunku to zwycięstwo nad wersją siebie, która poświęciła się bez ograniczeń.